Kolejny test polowy Kuboty serii M6, tym razem w pracach polowych. Znajdujemy się w gospodarstwie u pana Zbigniewa Chludzińskiego w miejscowości Chludnie. Miejscowość ta jest położona w powiecie koleńskim. Powiat ten obsługuje nasz kolega Radek Łempicki i to on przedstawi Wam pracę tego ciągnika dzisiaj w polu, jak również współpracę pana Zbigniewa z naszą firmą, z firmą ALDO.
Z gospodarstwem pana Zbigniewa współpracujemy już od dłuższego czasu. Dzisiaj mamy akurat okazję testować ciągnik marki Kubota, model M6 142. W gospodarstwie znajdują się też inne maszyny z naszej gamy, typu wóz asenizacyjny marki Piszon, zgrabiarka marki Kverneland oraz zestaw kosiarek marki Vicon. Prezentowany ciągnik to model M6 o mocy 143 koni. Posiada on również funkcję Power Boost w transporcie powyżej 20 km na godzinę. Moc zwiększa się wtedy do 163 koni. Posiada również amortyzowaną oś, amortyzowaną kabinę, co znacząco wpływa na komfort pracy tym ciągnikiem. Ma też wiele dodatkowych funkcji typu B-Speed, czyli wspomaganie zacieśniania zakrętu. Dodatkowo również posiada funkcję Stop and Go. Jest to bardzo fajna funkcja, szczególnie przy prasowaniu na przykład słomy, kiszonki. W prezentowanym modelu występuje jednostka napędowa czterocylindrowa o pojemności 6,1 litra. Jest bardzo elastyczną jednostką napędową oraz ekonomiczną w pracy.
Dziś w swoim gospodarstwie miałem okazję testować Kubotę M6 142 o mocy 143 koni. Dziś wykonywaliśmy prace pożniwne. Ciągnik wypadł na testach pozytywnie. Na plus tutaj zasługuje jego skrętność, która jest bardzo dobra, oraz też silnik czterocylindrowy, który świetnie sobie daje radę w warunkach polowych.